Siemanko, z tej strony KittyEla, dzisiaj znowu mam Milky Boxy. No, dobra. Mam ich dzisiaj cztery. Yy, dzisiaj mam trochę więcej niż było ostatnio, chociaż najwięcej było, bo było sześć, jak nagrywałam z Ptyśkiem. Jeśli nie oglądaliście, to yy, oglądajcie, yy, obejrzyjcie sobie koniecznie. Mam Milky Boxy z tej ukrytej serii. Tak są. I są dosyć te niektóre ciężkie. Więc dobra, ja myślę, że bym sobie zaczęła od tego. To jest chyba jeden z tych lek bardziej lekkich. To jest najcięższy chyba w sumie. Wszystkie są jakieś ciężkie, ale wybrałam te ciężkie akurat. Yy, I dobra, dobra. Czekaj. Ja już chyba za kuska. Za pierwszym razem kuska. To tak samo jak było, jak nagrywam z Ptyśkiem. Też na początku się trafiła kuska. Ale yy, bardzo kuskę lubię, ona jest bardzo słodziutka. Czekoladki oczywiście na później. Pamiętajcie, że zawsze jak macie tu Milky Boxa, wiem, że to wam mówiłam, ale powiem wam jeszcze raz. To jak tu macie tego boxa, to tutaj zawsze do góry jest figurka, a tutaj są czekoladki. Jakbyście yy, wiedzieli. Dobra, teraz może przejdziemy do tego boksika. Yy, dobra. Yy, ja patrzę, nie wiem, ja, pat- ja nie mogę patrzeć, co to jest. Ej, to chyba nie jest figurka, nie? Nie, ja wiem, co to jest. Wiedziałam! No niestety nie udało się, ale mamy takie cosiek. Wiecie, co to jest, jak oglądaliście tamte filmy. No niestety się nie udało. Tu mam bardzo dużo pluszaków, które za mną siedzą. Jeszcze tu są, ale teraz wam nie pokażę. Yy... O, mogę wam tego jeszcze pokazać. Koteł. Takiego koteła, którego jak się hop, to mu się ogonek kręci. Wiem, to jest super. Tak mu się ogonek kręci. Heh. No. Otwórz się. Nie mogę go otworzyć. Ja to kombinuję jak koń pod górkę z tymi boksami. Dobra, ja muszę zgadywać, co to jest. To jest figurka. Aha. Nie no, nie no, masakra. Masakra. Druga kuska. Ej, masakra, serio. Dzisiaj po prostu z tym nie wytrzymuję. Tego jest tak dużo. Dzisiaj nie ma kota. Tego takiego, którego pamiętacie, jak oglądaliście tamten odcinek, to wiecie, ale mam takiego kota. Puszinka. O, i teraz tak wam tylko powiem, że postaram się, żeby filmy były często. Może jak mi się uda, to będą codziennie, ale jak nie, no to trudno. Yy, bo to też, wiecie, to trochę trwa, zanim się opublikuje, to no to się muszą wysłać, nie? No i też jakby Yy, no, nie wiem, czy będą codziennie, ale postaram się, żeby było codziennie. Też, yy, oj, uwaga, mam dla Was niespodziankę, która wleci, myślę, że jutro, bo ja niedawno z Banankiem nagrałyśmy Brawl Starsa. I jutro się pojawi właśnie Brawl Starsa, się bawię tym koteczkiem. Nie wiem, czy słyszycie ten dzwoneczek. Dajcie znać, jeśli słyszycie. Lecimy do ostatniego boksa. Ale najpierw bym chciała tą główkę spakować, bo wy możliwe, że jej nie widzieliście. Jak nie oglądaliście tamtego filmu, to tego, no to musicie sobie obejrzeć koniecznie. No dobra, później się to otworzy, bo teraz się nie da. Ciężki, ale jednocześnie lekki. Najcięższy to był chyba, nie wiem, który. Ale to też w sumie ciężkość zależy od y, czekoladek, nie? W ogóle nie wiem, czemu teraz są cztery Milky Boxy, wtedy były trzy Milky Boxy, a jakoś tamten odcinek wyszedł dłuższy niż ten. Boże, paznokcie mi się od tych boxów tu. Takie coś. Takie coś. Tego jeszcze nie miałam. Nawet z ptyśkiem, jak nagrywam, to tego nie miałam. Wcześniej jak nagrywam, to tego nie miałam. No i czekoladki oczywiście. Tak się prezentują moje wszystkie dzisiaj zdobycze. E, no. I nie chciałam się ich odpakowywać, a wy i tak wy widzieliście, tylko nie, tego nie widzieliście. Ale e, na pewno jak macie Milky Boxy, to wiecie, jak to wszystko wygląda. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!